Niedawno naukowcy odebrali tajemniczy sygnał. Jego pochodzenie nadal nie jest pewne. Doszedł on z zadziwiającego kierunku. Najbliższa gwiazda do Układu Słonecznego nie odznacza się już tylko planetą na swojej orbicie. Skąd mógł wziąć się ten sygnał? Kto mógł go nadać? Odpowiedź na te pytania znajdziecie w tym odcinku. Astronomowie codziennie widują niespotykane zjawiska i obiekty, a korzystanie z cudów technologii, jakimi są teleskopy, to dla nich codzienność. Ale tym razem na pewno byli zaskoczeni. Teleskopy radiowe wykryły podejrzany sygnał dolatujący z kosmosu. I nie to jest dziwne. Z przestrzeni kosmicznej dolatują miliardy różnych sygnałów. Liczą się neutrina, fale grawitacyjne, a nawet światło. Tylko że to był sygnał radiowy. Dokładniej sygnał F M, a tych sygnałów używamy na przykład do radia albo krótkofalówek. To znaczy, że sygnały F M są świetne do komunikacji i mogą być wytworzone tylko i wyłącznie przez technologię. Jest też możliwość, że jest jakaś nieznana reakcja chemiczna, która je tworzy, ale co jeśli to faktycznie technologia? Kierunek, z którego dotarł do nas ten sygnał, jest też zadziwiający. I tu przechodzimy do układu Alfa Centauri. W układzie Alfa Centauri znajdują się trzy gwiazdy: Alfa Centauri A, Alfa Centauri B i Proxima Centauri. Wokół gwiazd A i B nie odkryto jeszcze żadnej planety. Jest jednak duże prawdopodobieństwo, że jakaś planeta tam jest. Jednak teraz skupimy się na gwieździe, która orbituje wokół centralnego układu, Proxima Centauri. Proxima Centauri jest czerwonym karłem, czyli chłodną i ciemną gwiazdą. Orbituje wokół niej planeta o nazwie Proxima Centauri b, w skrócie Proxima b. Jest to planeta podobna do Ziemi, z niewiele większą grawitacją i możliwe, że jest tam ciekła woda. A gdzie woda, tam życie. Jeśli na Proximie B jest jakaś obca cywilizacja, to na pewno muszą się ze sobą komunikować. I tu wracamy do naszego sygnału. Jeśli pochodzi on z tego układu, to raczej z tej planety. Kiedy ludzie nadają audycje radiowe albo oglądają telewizję, to sygnały komunikacyjne nie lecą prosto do nich. Rozchodzą się kuliście po całym wszechświecie. I tak samo może być z sygnałami obcych. I tu przechodzi nas dreszczyk, bo Proxima b jest oddalona od Ziemi tylko o cztery i dwie dziesiąte roku świetlnego. Z sensowną prędkością można tam dolecieć w około czterdzieści lat.
O podróżach międzygwiezdnych opowiem w jednym z kolejnych odcinków. Ale nawet jeżeli tu przylecą, to nie bójmy się inwazji. Odpowiedz sobie na takie pytanie. Czy gdybyś poleciał z innymi ludźmi do obcego układu, to chciałbyś wszystko rozwalić i zabić tubylców? No raczej nie. Więc czemu oni mieliby chcieć nas zgładzić? Pochodzenie sygnału nie jest jeszcze potwierdzone. Może pochodzić od obcych, ale jest duża szansa, że wyleciał on z Ziemi i w jakiś sposób zmienił częstotliwość. Na razie to pozostaje niepewne. A co jeśli to obcy? Daj znać w komentarzach, a z mojej strony to by było na tyle, więc jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.